Ja pierdolę. Panie pilocie, wytrysk w dildolocie, Hojton giga kocie, wyślij swoją fotę. Mała okej, latam kurwa bokiem, rucham ją nawet wzrokiem, bo jej dupa wpada w u, u, u. Panie pilocie, wytrysk w dildolocie, Hojton giga kocie, wyślij swoją fotę. Mała okej, latam kurwa bokiem, rucham ją nawet wzrokiem, bo jej dupa wpada w u, u, u. U, u, udar, albo cooldown, albo spierdalaj. Mała, nie złamij serca, bo jesteś piękna jak Tokio nocą. Mała, chcę być tylko z tobą, wolny będę tylko z tobą, w dildolocie latać z tobą. Chmura jak premii, który wygra wyścig, bo jest tą wesołą. Tańcz mała ze mną, z nikim kurwa innym. Jeśli weźmiecie, będziecie mieć same hiwy. Byki, byki, patrz jakie fajne triki. Ja to się powiesił się za chuja, ale jak śpiewam nutę, to się buja. Panie pilocie, wytrysk w dildolocie, Hojton giga kocie, wyślij swoją fotę. Mała okej, latam kurwa bokiem, rucham ją nawet wzrokiem, bo jej dupa wpada w u, u, u. Panie pilocie, wytrysk w dildolocie, Hojton giga kocie, wyślij swoją fotę. Mała okej, latam kurwa bokiem, rucham ją nawet wzrokiem, bo jej dupa wpada w u, u, u. Okej, okej, pierdolony hokej, bo to seks na lodzie albo w jakimś wozie. Spodnie, spodnie, spadają mi spodnie, dupę masz tak dużą, że rozpierdolił się fotel. Ojej, ojej, wybacz Boże, mała nie wiedziała i się nożem zaraz potnie. O nie, o nie, nie, nie chcę krwi, chcę z nią miłość, a nie grę w wisielca. Super nogi, naprawdę super nogi, są takie czyste, że szkoda postawić kroków na powłoki. Oki, oki, 4, 7 z boki, tyle walą dziennie, aż odlatują boki. Sorki, sorki, psychika trochę low-key, zapierdalam w dildolocie, że zajebałem w jakieś pachołki. Kurwa, awaria w samolocie. Ja pierdolę no. To koniec! To koniec! Panie pilocie, wytrysk w dildolocie, Hojton giga kocie, wyślij swoją fotę. Mała okej, latam kurwa bokiem, rucham ją nawet wzrokiem, bo jej dupa wpada w u, u, u. Panie pilocie, wytrysk w dildolocie, Hojton giga kocie, wyślij swoją fotę. Mała okej, latam kurwa bokiem, rucham ją nawet wzrokiem, bo jej dupa wpada w u, u, u.